Można też zastrzegać albo blokować karty płatnicze i to też jest ważne, żeby pamiętać, że utracona karta też może posłużyć do podjęcia pieniędzy, cudzych pieniędzy przez, przez jakiegoś przestępcę, oszusta.
Choćby można zrobić zakupy do stu złotych, tak, bez podawania pinu, więc to już jest.
Tak. I tu skorzystam z okazji, żeby wyjaśnić, że są dwie możliwości. Można kartę zablokować. To jest w takich sytuacjach, kiedy podejrzewamy, że ona gdzieś nam zginęła, na przykład w domu. Podejrzewamy, że ona jest bezpieczna, ale nie wiemy, gdzie jest. Na wszelki wypadek lepiej w takiej sytuacji kartę zablokować, bo tą blokadę można później cofnąć i ponownie używać tej karty. A jeżeli podejrzewamy, że karta płatnicza lub karta kredytowa została nam skradziona albo zginęła gdzieś w mieście, gdzie na pewno jej nie znajdziemy i ta karta może trafić w jakieś niepowołane ręce, to w takiej sytuacji lepiej taką kartę zastrzec i zastrzeżenia nie można cofnąć. Zastrzeżoną kartę się po prostu niszczy, nawet jeżeli ona się znajdzie, i trzeba wyrobić wtedy nową kartę.